W sumie to ja mam, Państwu chyba nic nie mam do powiedzenia, można tak powiedzieć. Widzieliście, co się działo, widzieliście, jaki był mecz. Nie chcę, ponieważ jestem zdenerwowany, to co się tutaj wydarzyło na meczu i nie ma co tego komentować. Wszystko.
Okej, dziękujemy. Czy mają Państwo pytania? Proszę.
Ja mam pytanie, Piotr Tafli, Zagłębie Sosnowiec kropka p l. Ja się chciałem jednak zapytać, bo były takie konkretne sytuacje gdzieś tam. Była ręka w polu karnym, wydawało się, było zatrzymanie piłki ręką przez, zawod-, przez zawodnika Miedzi w momencie, kiedy Pribula wychodził na czystą sytuację. Może trenerze do tych sytuacji.
Wie pan co? Tych sytuacji kontrowersyjnych było mnóstwo. Począwszy od żółtych kartek, czerwonych i dlatego nie chcę po prostu tego komentować, no bo bym się gdzieś tam za bardzo, za wiele rzeczy powiedział, a liga trwa jeszcze i nie chcę po prostu tutaj gdzieś czy sobie, czy narobić jakichś tak kłopotów. No po prostu, no. Ciężko po takim meczu coś powiedzieć. No nie byliśmy w stanie dzisiaj nic tutaj zrobić. I tyle.
Panie trenerze, y, ale uważa pan, że sędzia niesłusznie wyciągnął drugą żółtą kartkę dla Milewskiego?
Wie pan co? Jak mamy młodych chłopców uczyć grać w piłkę? To jest chłopak młodzieżowiec, który dopiero wchodzi w piłkę seniorską. Takiemu zawodnikowi ja nie mówię w ogóle, tylko daje się ostrzeżenie. Ostrzeżenia, chłopak siedzi w szatni, płacze i co ja mu teraz powiedzieć? No, to jest sport, to, to jest walka, tak? Dwa razy sfaulował przeciwnika, wyleciał z boiska i trzy czwarte meczu gramy w osłabieniu. No, z tak dobrym przeciwnikiem, no to jest bardzo trudno. Nie chcę mówić, czy słusznie, czy niesłusznie, ale jeżeli coś dajemy, to w dwie strony, a w drugiej sytuacji, w drugiej połowie Konrad Michalak wychodzi na czystą sytuację, zawodnik wyskakuje, jak w koszykówce łapie piłkę w ręce i to jest żółta kartka, no, gdzie wychodzimy sam na sam. Szkoda, szkoda, szkoda mówić. Dziękuję Państwu. Jeszcze
Gratulacje dla moich zawodników za postawę. Gratulacje też i podziękowania dla, dla kibiców za wiarę, za doping. Zasłużone zwycięstwo. Nie zmienia to faktu, że, że graliśmy z przewagą. Ciężar gatunkowy meczu dla nas był bardzo duży, bardzo duży. I na pewno było cały czas raz mniej, raz więcej nerwowości, ale trzy punkty, które zdobyliśmy dzisiaj, nawet do momentu, do momentu wykluczenia, byliśmy zespołem, który, który, który miał więcej ochoty na grę i, i, i na wygranie tego, tego meczu. Teraz musimy jak najszybciej zregenerować siły, bo czekają nas ciężkie mecze, taka jest prawda.
Patrzymy przez pryzmat przeciwnika, następnego porównując do dzisiejszego. Kwestia motoryczna, motoryki, przygotowania fizycznego, jak ktoś woli, jest bardzo, bardzo ważna, bardzo ważnym aspektem w tej, w tej lidze. Także jeszcze raz dziękuję moim zawodnikom za postawę. Nie jest to dla mnie zaskoczeniem, ale za dobrą pracę. No, człowiek jest tak skonstruowany, że za dobrą pracę powinien, powinien być chwalony. Dziękuję.
Panie trenerze, mam pytanie, czy y, uważa pan, że ten mecz to był najlepszy mecz pana zespołu, przynajmniej w tym roku?
Myślę, że, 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 że ja wiem, nie, bo, bo bardzo dobrze żeśmy zagrali też w Katowicach. Dobrze, żeśmy zagrali na ciężkim terenie ze względu na, na warunki atmosferyczne w Bielsku. Ja mówię, że bardziej musieliśmy walczyć oczywiście na pewno z przeciwnikiem, który nam nie ułatwiał zadania, ale przede wszystkim zwycięstwo, które nam daje, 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 daje nadal szansę mieć nadzieję i, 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 i od tego nie, nie ucieknie nawet naj, najlepszy zespół, będąc cały czas w trakcie, w trakcie gry, myśląc o tym, że, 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 że trzeba strzelić tę, tę bramkę, później utrzymać ten wynik i, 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 i nie jest łatwo grać, nawet na najwyższym poziomie.
Trenerze, jeszcze jedno pytanie ode mnie. Przed, na przedmeczowej konferencji rozmawialiśmy o problemach Peteriego Forsella. Trener przyznał, że rzeczywiście jest trochę pod formą, ale trener dał mu kredyt zaufania. Dzisiaj zagrał, spłacił go, odwdzięczył się w oczach
Wygląda to lepiej. Wygląda to lepiej. Na pewno, na pewno można oczekiwać jeszcze lepszej postawy Pepa i, i uważam, że, że to, co powiedziałem wcześniej, że z meczu na mecz, gdzie go drużyna potrzebuje, wszyscy go potrzebują, będzie jeszcze lepiej to wyglądało.
No, pokazał to wracając przez pół boiska za zawodnikiem, odbierając mu piłkę.
No tak, to prawda, to prawda. Trochę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Trenerze, długo się trener zastanawiał, kogo na tą prawą wrzucić, bo tam no nie było to oczywiste rozwiązanie, że, że akurat będzie idealne.
Teraz.
Znaczy myślałem, myślałem, powiem szczerze, że była tylko jeszcze jedna alternatywa Penanena postawić na, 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 na prawą, na prawą obronę.
On tak grał kiedyś?
Nie, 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 ale prawonożny, defensywny pomocnik yy, rozsądny powinien sobie dać, yy, powinien sobie dać yy, radę.
Była to taka lekka niewiadoma z tego względu, że, że, że brakowało mu rytmu Perezowi. Długo nie, nie trenował na, na pełnych obciążeniach, wiadomo, przez ten pęknięty palec u nogi. Ale wiedziałem, że jak wytrzyma fizycznie, będzie miał później problemy. Już zagrał na, na, na prawej obronie, jak żeśmy grali tutaj z Bytowią.